W tym zadaniu musimy podnieść następującą liczbę zespoloną do potęgi dwudziestej czwartej. Może zacznijmy od tego, że wprowadzimy sobie jakieś oznaczenie na tę liczbę, która tutaj występuje w nawiasie. Napiszmy niech z będzie równe z definicji jeden plus pierwiastek z trzech przez dwa plus i przez dwa. Możemy zapisać tę liczbę na jednej kresce ułamkowej, czyli będziemy mieć tak, dwa plus pierwiastek z trzech plus i, no i całość dzielimy przez dwa. No i ponieważ w liczniku tego ułamka występuje liczba zespolona, to może wprowadźmy jeszcze jakieś oznaczenie na tę liczbę z licznika. Napiszmy niech w będzie równe z definicji dwa plus pierwiastek z trzech plus i. No i przyjmując takie oznaczenia, jakie przyjęliśmy, no to mamy, że z do potęgi dwudziestej czwartej to będzie w do potęgi dwudziestej czwartej przez dwa do potęgi dwudziestej czwartej. Czyli musimy podnieść liczbę w do potęgi dwudziestej czwartej. Żeby to zrobić, no to najpierw zapiszemy ją w postaci trygonometrycznej, a później wykorzystamy wzór Moivre'a. Żeby zapisać tę liczbę w w postaci trygonometrycznej, no to narysujmy sobie rysunek poglądowy. Narysujmy sobie płaszczyznę zespoloną. Nie jest to konieczne, ale będzie łatwiej znaleźć postać trygonometryczną tej liczby. Podpiszmy osie. Oś rzeczywista, oś urojona. Część rzeczywista naszej liczby w jest równa dwa plus pierwiastek z trzech. No to powiedzmy, że gdzieś tutaj. Część urojona wynosi jeden. Powiedzmy, że gdzieś tutaj. Oj, no trochę, dobra, nie jest to, nie jest skala zachowana, ale nieistotne. W każdym razie widzimy, że nasza liczba w jest położona w pierwszej ćwiartce układów współrzędnych. Zaznaczmy, al, oznaczmy argument liczby w literką alfa, no i napiszmy, że tu mamy moduł. Żeby obliczyć moduł, no to możemy wykorzystać twierdzenie Pitagorasa dla tego trójkąta prostokątnego. No to napiszmy, że moduł w to się równa część rzeczywista podniesiona do kwadratu, czyli dwa plus pierwiastek z trzech do kwadratu plus część urojona podniesiona do kwadratu, czyli plus jeden do kwadratu, no i całość pod pierwiastkiem, czyli to się równa. Będziemy mieć pierwiastek z dwa do kwadratu, czyli cztery plus dwa razy dwa razy pierwiastek z trzech plus trzy plus jeden. Mm, oj, całość pod pierwiastkiem i to się równa. cztery plus trzy plus jeden to będzie osiem plus dwa razy dwa razy pierwiastek z trzech. To może napiszmy, że tu mamy dwa razy, a tę dwójkę możemy wrzucić pod pierwiastek, czyli napiszmy, że tu mamy pierwiastek z czterech razy pierwiastek z trzech. Pierwiastek z czterech to jest dwa, no i to całe jest pod pierwiastkiem. Ok, czyli to się równa.
osiem plus, tu mamy dwa razy pierwiastek czterech razy pierwiastek z trzech to będzie pierwiastek z dwunastu, czyli możemy napisać, że tu mamy dwa razy pierwiastek z sześciu razy pierwiastek z dwóch. Pierwiastek z sześciu razy pierwiastek z dwóch daje pierwiastek z dwunastu, więc się wszystko zgadza. No i to się równa. osiem to jest sześć plus dwa, czyli możemy napisać, że tu mamy sześć plus dwa razy pierwiastek z sześciu razy pierwiastek z dwóch, no i plus dwa. Całość pod pierwiastkiem, a to się równa. Widzimy, że to wyrażenie, które występuje pod pierwiastkiem, możemy zwinąć wzorem skróconego mnożenia w wyrażenie postaci pierwiastek sześciu plus pierwiastek z dwóch do kwadratu, całość pod pierwiastkiem. No i to się równa. Kwadrat z pierwiastkiem się skraca i otrzymujemy wartość bezwzględną z pierwiastka z sześciu plus pierwiastka z dwóch. Ta liczba, która jest pod modułem, jest dodatnia, czyli to się równa pierwiastek sześciu plus pierwiastek z dwóch. Wiemy, ile wynosi moduł, no to możemy policzyć, powiedzmy, kosinus kąta alfa. Napiszmy, że kosinus kąta alfa to jest z definicji stosunek przy prostokątnej przyległej do tego kąta, czyli to będzie dwa plus pierwiastek z trzech do przeciwprostokątnej, czyli do modułu, czyli do pierwiastka z sześciu plus pierwiastka z dwóch. No i ponadto wiemy, że kąt alfa leży w pierwszej ćwiartce układu współrzędnych. No to napiszmy, że alfa należy do przedziału od zera do pi pół. W takim razie wartość kąta alfa to będzie arcus cosinus z dwa plus pierwiastek z trzech podzielić na pierwiastek z sześciu plus pierwiastek z dwóch. No a to się równa. Jakbyśmy to wklepali do kalkulatora, no to kalkulator by nam podał piętnaście stopni. Ponieważ gardzę miarą stopniową, no to napiszmy po ludzku, że to jest pi dwunastych. Może napiszmy, że tutaj, że alfa to się równa tyle. Pi dwunastych. Mamy argument, mamy moduł, no to możemy napisać postać trygonometryczną naszej liczby w. Napiszmy, że w to się równa moduł, czyli pierwiastek z sześciu plus pierwiastek z dwóch razy cosinus pi dwunastych plus i razy sinus pi dwunastych. A to, dobra, no i to jest postać trygonometryczna liczby w, no to teraz możemy wykorzystać wzór Moivre'a, żeby podnieść tę liczbę do potęgi dwudziestej czwartej. Napiszmy, że w do potęgi dwudziestej czwartej to będzie tak. Podnosimy moduł do potęgi dwudziestej czwartej, czyli pierwiastek z sześciu plus pierwiastek z dwóch do potęgi dwudziestej czwartej razy. I teraz argument sinusa i kosinusa mnożymy przez dwadzieścia cztery, czyli będziemy mieć kosinus dwadzieścia cztery pi przez dwanaście plus i razy sinus dwadzieścia cztery pi przez dwanaście. Zamykamy nawias, to się równa pierwiastek z sześciu plus pierwiastek z dwóch do potęgi dwudziestej czwartej razy dwadzieścia cztery przez dwanaście to będzie po prostu dwa, czyli mamy kosinus dwa pi plus i razy sinus dwa pi, a to się równa pierwiastek z sześciu plus pierwiastek z dwóch do potęgi dwudziestej czwartej razy kosinus dwa pi to jest to samo co kosinus zera, czyli a kosinus zera to jest jeden plus i razy sinus dwa pi, znowu ze wzorów redukcyjnych wiemy, że to jest to samo co sinus zera, a sinus zera to jest zero, czyli tu mamy po prostu pierwiastek sześciu plus pierwiastek z dwóch raz do potęgi dwudziestej czwartej razy jeden, czyli w do potęgi dwudziestej czwartej jest równe po prostu tyle. No to teraz możemy napisać, że po tych wszystkich ro- naszych rozważaniach mamy, że z do potęgi dwudziestej czwartej to jest w do potęgi dwudziestej czwartej, czyli pierwiastek sześciu plus pierwiastek z dwóch do potęgi dwudziestej czwartej podzieli przez dwa do potęgi dwudziestej czwartej, a to się równa. Możemy napisać, że to się równa pierwiastek sześciu plus pierwiastek z dwóch przez dwa. Możemy to podnieść do potęgi drugiej, no i jeszcze do potęgi dwunastej. dwa razy dwanaście daje dwadzieścia cztery. No i to się równa. Pierwiastek sześciu plus pierwiastek z dwóch do kwadratu, to już dziś, dzisiaj liczyliśmy, to jest po prostu osiem plus cztery pierwiastki z trzech. Yy, mamy w liczniku, a w mianowniku mamy dwa do drugiej to jest cztery. Całość podnosimy do potęgi dwunastej, a to się równa. osiem przez cztery to będzie dwa, cztery pierwiastki z trzech przez cztery, no to będzie plus pierwiastek z trzech i to do potęgi dwunastej. To już jest najprostsza postać tego wyniku, czyli koniec.